Powracamy do rozpatrzenia punktu siódmego porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Polityki Społecznej i Rodziny o przedstawionym przez Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej projekcie ustawy o realizowaniu usług społecznych na centrum, przez Centrum Usług Społecznych. Dodatkowe sprawozdanie to druk trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt A. Trzecie czytanie. Proszę panią poseł Joannę Borowiak o przedstawienie tego sprawozdania.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, w imieniu Komisji Polityki Społecznej i Rodziny przedstawiam sprawozdanie o przedłożonym przez prezydenta projekcie ustawy o realizowaniu usług społecznych przez Centrum Usług Społecznych, druk trzy tysiące czterdzieści. Sprawozdanie komisji zawarte jest w druku nr trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt A. Komisja Polityki Społecznej i Rodziny na posiedzeniu czwartego lipca przeprowadziła pierwsze czytanie i rozpatrzyła projekt. Podczas drugiego czytania zostały zgłoszone poprawki. Komisja rozpatrzyła je osiemnastego lipca. Członkowie komisji jednogłośnie pozytywnie zaopiniowali zgłoszone poprawki. Komisja rekomenduje przyjęcie ośmiu poprawek i wnosi do Wysokiego Sejmu o uchwalenie przedstawionego przez prezydenta projektu ustawy o realizowaniu usług społecznych przez Centrum Usług Społecznych. Dziękuję.
Dziękuję. Przypominam, chodzi o druk trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt. Poprawki zgłoszone w dodatkowym sprawozdaniu głosujemy w pierwszej kolejności. W pierwszej poprawce do artykułu drugiego projektu ustawy wnioskodawcy proponują między innymi dodać, dodać punkty szesnasty i siedemnasty w ustępie drugim. Komisja wnosi o przyjęcie poprawki. Głosujemy. Kto z Państwa jest za przyjęciem pierwszej poprawki, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu czterech posłów, za trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu, przeciw dwudziestu pięciu, nikt się nie wstrzymał. Sejm poprawkę przyjął. W drugiej poprawce do artykułu piątego projektu ustawy wnioskodawcy proponują nowe brzmienie ustępu czwartego. Komisja wnosi o przyjęcie poprawki. Głosujemy. Kto z Państwa jest za przyjęciem drugiej poprawki, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu pięciu posłów, za czterystu jeden, przeciw dwudziestu trzech, wstrzymał się jeden. Sejm poprawkę przyjął. W trzeciej poprawce do artykułu szóstego projektu ustawy wnioskodawcy proponują dodać punkt siódmy w ustępie drugim. Komisja wnosi o przyjęcie poprawki. Głosujemy. Kto z Państwa jest za przyjęciem trzeciej poprawki, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu jeden posłów, za trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu, przeciw dziewiętnastu, wstrzymało się trzech. Sejm poprawkę przyjął. W czwartej poprawce do artykułu dziewiątego projektu ustawy wnioskodawcy proponują dodać ustęp piąty i szósty. Komisja wnosi o przyjęcie poprawki. Głosujemy. Kto z Państwa jest za przyjęciem czwartej poprawki, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało czterystu dwudziestu trzech posłów, za czterysta jeden, przeciw szesnastu, wstrzymało się sześciu. Sejm poprawkę przyjął. W poprawce piątej do artykułu trzynastego ustęp pierwszy projektu ustawy wnioskodawcy proponują nowe brzmienie punktu szesnastego. Komisja wnosi o przyjęcie poprawki. Głosujemy. Kto z państwa jest za przyjęciem piątej poprawki, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu posłów, za trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu, przeciw szesnastu, wstrzymało się pięciu. Sejm poprawkę przyjął. W szóstej poprawce do artykułu trzydziestego drugiego projektu ustawy wnioskodawcy proponują nowe brzmienie punktu pierwszego i drugiego. Komisja wnosi o przyjęcie poprawki. Głosujemy. Kto z państwa jest za przyjęciem szóstej poprawki, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu sześciu posłów, za czterystu dziewięciu, przeciw trzynastu, wstrzymało się czterech. Sejm poprawkę przyjął. W siódmej poprawce do artykułu czterdziestego trzeciego projektu ustawy wnioskodawcy proponują nowe brzmienie ustępu drugiego. Komisja wnosi o przyjęcie poprawki. Głosujemy. Kto z państwa jest za przyjęciem siódmej poprawki, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu jeden posłów, za czterystu jeden, przeciw czternastu, wstrzymało się sześciu. Sejm poprawkę przyjął. W ósmej poprawce wnioskodawcy proponują dodać do projektu ustawy artykuł siedemdziesiąt osiem a. Komisja wnosi o przyjęcie poprawki. Głosujemy. Kto z państwa jest za przyjęciem ósmej poprawki, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu sześciu posłów, za czterystu siedmiu, przeciw dwunastu, wstrzymało się siedmiu. Sejm poprawkę przyjął. Całość ustawy. Pytań nie ma. Głosujemy nad całością projektu ustawy. Kto z państwa jest za przyjęciem w całości projektu ustawy w brzmieniu z druku nr trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt wraz z przyjętymi poprawkami, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu siedmiu posłów, za czterystu dwudziestu sześciu, przeciw nikt, jeden poseł wstrzymał się. Sejm ustawę uchwalił.